Takie związki niech wyjadą, gdzie zimują raki. Tak dokładnie. Na onkologię i bez żartów. Miłość to nie wyścig chartów. Cicho, cicho, cichuteńko. Nie krzycz tak, niewiastko lub panienko, lub przedmutacyjny chłopcze, lub chłopienko, lub chłopczyco. Nie daj sobie nic w życiu wmówić, że nikt cię nie chce zamówić. Dla mnie jesteś wow. Ja tam w środkach nie przebieram i chłopczycę na bal dzisiejszy zabieram. Tak. Dzisiaj obowiązują tylko stroje wieczorowe, takie co zatykają mowę. Potwornie twarzowe. Chociaż niektórzy przebierać się nie muszą, a jak gardzą swoją buzią, to niech tyłek ruszą po nową. Do sklepu wyruszą i wodopój portfela wysuszą. Nie spotykamy się dzisiaj bez powodu. Spokojnie, nie odbieram dziś już porodu. Proszę przyjść pojutrze, gdy nie będę biegał w wilkołaczym futrze. To oczywiście dla tej pani, która czeka w korytarzu i dla drugiej, co czeka w garażu. <laughs> Ale to są oczywiście żarciki. Nie takie jak zwłoków tiki. Takie nadchodzące fiki-miki. Chodzi o poważną sprawę lub dla małolatów <laughs> zabawę. Dzień pobudzenia zombie narodu nie dodaje tej sytuacji chłodu. Widzisz, gadam tak do ciebie z zagadkami, gdyż z przykusiami do czynienia mamy. Mam nadzieję, że zapytacie o pozwoleństwo swojej mamy. Nie pytają tylko chamy, ale my wam damy. Jak to już do czynienia te zgody za sobą mamy, to zaczynamy. <laughs> Diaboliczny śmiech. Taki nadchodzący grzech. Zgaście światło i kolory. Budzą się do życia stwory. <laughs> Ktoś już tutaj bez głowy przymiera, a niech go weźmie tam cholera. Postawię tutaj jego głowę. Dla mnie jednak jeszcze troszkę ciemniej by się dało, edytorze, proszę. Dla mnie to mało. Dreszczak po plecach i pioruny. Odpalamy. Nic za bojaźliwych mamy. Tra!
Trzasnęło, już walnęło, za rogiem już tam kilku gdzieś zaklęło, co ich pewnie licho wzięło, do szufelki zagarnęło. Wpadli w psikus po same uszy. Długo już ich zgonów nic nie ruszy. Na samą myśl alkoholików już suszy. Ich prośby wpadły wprost do głuszy. Tam się nic już nie poruszy. Dzisiaj tak potworna atmosfera. Tak, tak. Miało być jakoś inaczej, że jak? Słusznie, oczy pani ze zdumienia przeciera. Niektórych katolików już na samą myśl poniewiera. A katolów to cholera, a karolów Czekaj teraz. Znowu pierun tu grymasnął, tak przywalił, że aż trzasnął, gdyż tegoroczna pora nie wybiera. No chyba że trawi na bezcuksowego frajera. Tak już nim psikus sponiewiera. Halloween dzisiaj, tak powiedziałem to. Tak czy będziesz dziś w kościele, na przedzie czy w chałupie, gdzieś na grzędzie? <laughs> Na myszy się nie siedzi na końcu. No, no, no. Czekaj, czekaj, tylko powiem twemu ojcu. Halloween na ten czas i na tamten czas nadchodzi. Czekaj, czekaj, pani gdzieś wychodzi. Tu los, tu los. O duszę się nawet tą rozchodzi. Czy pani słyszy, jak ten duch w tle gdzieś zachodzi? A to ta z porodu. <laughs> Pora jeszcze dziś za młodu. Nie dziwota, spokojnie przyjmie panią Zbyszek spod płota. Czekajcie, czekajcie na wskazówki tej popchnięcie. Znowu ktoś mym zegarem wodzi, to pomstę tu zawodzi. Mi tak godzinę szkodzi, a tu święto trupków, szaleńców, no i głupków. O, boisz się? <laughs> Widzę, jak cię od środka mnie. I znowu piorun gdzieś uderza, bach! Ta losu cholera, że w środków nie przebiera, na strach nas zabiera. Wampiry wychodzą ze swych tromien, a na samą myśl mam na policzkach rumień. Pucki same się czerwienią, że w ciemnościach się tak mienią. Krew gotuje póki może, jak ugryzie nic nie pomoże.
A tu co? Zombiaczki takie piczki wstają i się o nic nikogo nie pytają. Tylko ręce swe o przechodniów po drodze pytają. Tak, całe wszystko pomieszałem. Ale co tam, co tam, gdyż dalej Frankensteiny same się kleją. Takie rzeczy się tu dzieją. Swoją drogą, sprostujmy i to lepiej od razu się czujmy. Frankenstein to był naukowiec, co zbierał mięsa, więc potwór tego twór, tego doktora nie miał siebie za amatora. Jego głowa była bardzo, bardzo chora, a laboratorium istna nora. Tylko pierun uratuje i potwór nawet coś poczuje, no i tra! Ile tak leciutko, lekki taki bach. Sam się boję, nadchodzą poezji, która koje, która nas ukoje. Dobra, dobra. Tak, świetnie to przeczytałem, bez żadnego. Dobra, dobra. To już słońce zaszło, to już pora. Czekamy, czytamy tego telesfora. Wskrześmy w sobie znów potwora. Już nadchodzi straszna sfora. Znaczy strofa, znaczy strofy. Ktoś się tutaj na głupoty znosi. Rozpoczynamy nasze spotkanie, które tak zaklinam. Spójrzcie, co tutaj tak wyczyniam. Utwór otrzymany, zaraz przeczytany, wabi się, wabi się, wabi się, wabi się. Uczuciowy Frankenstein. <laughs> Nie ma tam ha, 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 żeby nie było. <laughs> Kiedy miłość nasza prysła, fala jadu ci wygichła. Z tak potwornej strony się nie znamy, w biedzie poznają się same chamy. Tak, zatoki to też straszna dolegliwość. <laughs> Utworzyłaś mnie z korzyści, których dostawałem kiści. Słusznie to czas przeszły. Żałuję, że nasze drogi się rozeszły. <laughs> Teraz jam ci poskrojany z tego, co je oboje mamy.
Po co się dostosowywałem, skoro oranie za to otrzymałem? Stworzyłaś mnie takiego całkiem pod siebie dostosowanego. Okazało się porażką, co łączyło. Życie sobie z nas zakpiło. Mnie z rytmu osobowości wybiło. Jak to wcześniej z moim charakterem było, kiedyś to, co nas łączyło, teraz do cna się spaliło, spaliło, spaliło. Co oryginalne, oryginalne, we mnie wypaliło. Nie, w sumie to powinienem z taką... No, co oryginalne we mnie wypaliło! O właśnie, tak, bliżej tego. Do końca zaczęłaś, ty bestyjko! Tylko potrafisz wycierać swoje ryjko. Uderzenia pioruna nie nadchodzi. Czy dalej cię mój los obchodzi? Mieliśmy być dla siebie wzorem. Kto teraz większym jest potworem? I koniec! Czasło! Gasło, zgasło i <coughs> potolem prompter pójdę. Czy nie był to tragikomiczny, a nawet drastyczny omawiany tekst przetwora, potwora grafomańskiego stwora? Było miłości, a nawet niebo okrawało, brakowało strachu do samego kości. Czy to nie jest taki potworny, idealny utwór liryczny, taki związkowo cyniczny, gdy on, ten ktoś, co mówił w tym tekście, coś, co zaznał tej miłości ość, czyli ból. Ból! Czujesz to? Wychodzi z nas duchowy żul, co każdego jakby szuka ten znój, łój, chuj. Aż się sam zadławiłem. Z ich miłości tak zakpiłam. A uczucia zawierające, łączące, zjada mól. Ten ich cały gnój. A ten podmiot liryczny wszystko dla niej zaryzykował. Nawet swoje wady gdzieś pochował, dla niej się tak wykreował. Czy może teraz go tak idealizuje? Nie wiem, co druga strona sobie tam czuje, co jej w głowie się tam kluje. Jego serce bardzo, bardzo kuje.
Czuję się tak oszukany przez ten los kobietą zmacany, znany. Chociaż nie jest powiedziane w sumie, że to chodzi o kobietę, ale trzyma się to tak w kobiecej ramie, co nie przypada takiej damie. Karcić nieszczęśnika samotnością, niech przyjaciel ratuje się przynajmniej czystością, niech do zakonu wstąpi. Wiem, każdy w ten żart zwątpi. Nie myślałem, że tak będzie uczuciowo potworny ten halloweenowy odcinek. Chciałbym postawić pomiędzy nimi przecinek, żeby zastanowili się chłodno nad swoim losem. Tam, co tak naważyli w toksycznym, można nazwać sosie, sosie. Skoki do gardeł czy skoki w bok nic tu nie pomogą. Ukorzeniem się, no i trwogą mogą. <laughs> Konfliktu rozwiązania niech się ratują inną odnogą. No chyba, że los posłuży im nieprzychylną, podłożoną nogą. Podmiot liryczny i tak leci na pysk ze swoim charakterem. Za tę zmianę osobowości nagradzamy go orderem lub przezywamy istnym zerem. Nule. <laughs> Cóż za poświęcenie, romantyczny powie. Niech ten pijak skończy w rowie. Dla mnie to bardziej takie poświecenie niż poświęcenie, bo mija więcej niż jedno okamgnienie, a on już nie jest tą, tylko odrębną tą osobą. Taka zmiana krwi wymaga, wraca do mnie to jak zgaga. Mam flashbacki. Takie związki niech wyjadą, gdzie zimują raki. Tak dokładnie. Na onkologię i bez żartów. Miłość to nie wyścig chartów. Zmieniać kogoś tak na siłę to wcale nie jest przecież miłe. Żeby się tak komuś przypodobać, może jeszcze do stolika podać. Frankensteina to robota. Ja bym mu pogonił kota. Jeśli się nie podoba, no to szkoda. Widocznie taka jego uroda. Nawet jak społeczna z niego kłoda. Może komuś innemu do gustu się poda i powie ten gość, dla mnie wyjątkowy, jedyny barwny i kolorowy, taki co mi odbierasz mowy. A nie, że przymusem napychać kogoś do cna na siłę niesmacznym musem. Musisz, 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 musisz.
Inaczej się na mnie już nie skusisz. Wina leży po obu stronach. Ach, ale z niego gach. Ich związek robi troch. Tak jak piorun teraz ciasno. Więc straszna to histeria slash historia na Halloweenowe dziś. A teraz spać. Gdzie iść? Ja tam idę dalej pić oczywiście tą herbatę. Mamy dzisiaj tego całą kratę. Do zobaczenia w kolejnym grafomanie. Wpadnij jeszcze na liryki branie, na liryki rypanie, z tą poezją zmacanie, wspólne zaznajamianie i niewspółmierne nadodczuwanie. Nie mów, że nie, bo jak nie, to nie. Co? Ach, tak, papaszki. Nie zapomnij ubrać halloweenowej maski. Więc gasimy te światełka. Trzymajcie się. Parełka, pyrełka. Może kwiat dla tej pani, proszę, bratki, bratki. Dla tej szmatki. Gdzie ta chłopczyca? Bo czytaj dobrze z telepromptera, nie?